Naszym gościem jest pan Maciej Wróbel, wiceminister kultury. Panie ministrze, zajmuje się pan w tej chwili bardzo mocno mediami lokalnymi. Jaki był, powinien być model tych mediów lokalnych w obecnych czasach?
Znaczy, no nie, nie rządowi ustalanie modelu mediów lokalnych, ale na pewno chcemy, aby wzmocnić rolę i siłę mediów lokalnych maksymalnie. Dzisiaj podczas panelu w Mikołajkach dyskutowaliśmy na temat finansowania przez samorząd terytorialny swoich mediów, czyli mediów samorządowych. To jest dyskusja, która toczy się w Polsce od prawie dwudziestu lat i ona tak na poważnie w tej chwili dopiero zaczyna wybrzmiewać. Polska Izba Prasy dość mocno protestuje przeciwko temu, aby samorządy mogły wydawać swoje gazety, robić swoje telewizje, mieć swoje stacje radiowe, ponieważ kurczy się rynek reklamowy i media prywatne bardzo często pierwsze na tym rynku tracą. Europejski Akt o Wolności Mediów, który Polska implementuje w tej chwili, właśnie narzuca naszemu rządowi tego typu decyzje. Czyli my musimy dzisiaj doprowadzić do sytuacji, w której to lokalny rynek medialny nie będzie zaburzony, a zaburza je przecież prasa samorządowa, która jest nie dość, że finansowana przez budżety, można powiedzieć nieograniczone, bo to tylko burmistrz decyduje, ile wyda na te media, a po drugie także sprzedaje powierzchnię reklamową, czym konkuruje z rynkiem prywatnym.
Tak. No tak, ale jak odróżnić zwykłe informowanie na stronie internetowej miejskiej od, o, od medium lokalnego wydawanego przez samorząd? Przecież to jest prawie to samo i trudno w tym momencie, samorząd zawsze może powiedzieć, że, że tylko stronę wydaje po prostu, nic więcej.
Samorząd ma obowiązek prowadzenia strony internetowej, bo informowanie o tym, co robi, jest jego obowiązkiem. Promocja gminy to też zadanie własne gminy, więc e, samorządy będą produkowa- p-, p-, informowały mieszkańców o tym, co robią, ale nie będą mogły wydawać swojej prasy. Dopuścimy możliwość wydawania przez samorządy biuletynów informacyjnych, czyli właśnie tego, co zawiera strona internetowa, bez polemiki, bez polityki, bez reklam, bo mieszkańcy nie są od tego, żeby finansować tego typu gazety, a z drugiej strony wzmacniając media prywatne, być może niebawem będziemy o tym mówić szerzej, bo pracujemy nad Funduszem Wsparcia Misji Lokalnej, więc wzmacniając media prywatne, damy im pewnego rodzaju wolną rękę w tym, jak mają funkcjonować na tym lokalnym rynku, żeby mogły z otwartą przyłbicą, nie czekając na samorządowe pieniądze, móc mówić jak jest.
Panie ministrze, bez polityki, bez reklamy, jak pan to określił ładnie, ale jak to wyegzekwować? Bo zawsze jakieś sankcje idą za prawem, a tutaj, no co, cenzurę byśmy zrobili?
Nie, nie, to nie chodzi o cenzurę, no, to będzie bardzo proste. Każde wydawnictwo w Polsce będzie musiało sprawozdawać tak zwaną reklamę państwową, czyli będzie musiało e, Swoim widzom wytłumaczyć się z tego, ile pieniędzy publicznych otrzymuje rocznie z różnych e, publicznych kieszeni. I tu będzie czarno na białym napisane, kto jest czym, kto jest e, jakim medium, czy jest to medium, które żyje z pieniędzy publicznych, czy żyje z pieniędzy prywatnych albo z, z, ze składek swoich e, widzów czy czytelników na różnych portalach zbiórkowych, bo takie media też funkcjonują.
Kiedyś to było tyle proste, że po prostu były gazety albo ich nie było. Teraz rynek medialny to przede wszystkim internet. I to w tym momencie, no to jak wesprzeć, nie wiem, dziesięć portali internetowych w danym powiecie, które często są zrobione amatorsko także. Jak to zrobić? Jak to, jak to wszystko uregulować, żeby, żeby był i wilk syty, i owca cała, żeby i media rozkwitały jak, jak te piętnaście kwiatów i jednocześnie, jednocześnie żeby to, żeby się w czymś nie zagubić w tym, no, w tym wszystkim.
Jak będziemy mieli szczegóły tej, tych przepisów, to na pewno o nich będziemy rozmawiać, będziemy szeroko konsultować każde zapisy z różnymi środowiskami, bo chcemy, aby prawo, które powstaje, było wysokiej jakości. Konstytucja gwarantuje nam możliwość krytyki każdego. Krytyka prasowa w naszym kraju jest czymś, co jest nieskrępowane niczym. Każdy może założyć w dowolnym momencie gazetę czy portal, bo tego typu działalność nie jest koncesjonowana. Ja zachęcam oczywiście, bo to jest tylko kwestia tego, tej inwencji, którą właściciele portalu czy dziennikarze mają w sobie, żeby stworzyć ciekawy produkt dla swojego czytelnika, dla swojego odbiorcy i to decyduje potem, czy dany portal zostaje na rynku, czy nie.
I chyba to jest dobry argument w naszej rozmowie, do, do, dobry akcent. Pamiętajmy, że samorządy nie powinny wydawać własnych mediów, które będą polemizowały z przeciwnikami politycznymi na przykład.
A to na pewno, bo to właśnie bardzo często jest do tego stopnia wykorzystywane w lokalnej polityce, że kto ma pieniądze na gazetę, ten narzuca narrację. A jednak, ale to też tyczy się obu stron, czyli też mediów prywatnych, które często pozbawione środków publicznych stają się główną tubą opozycji uderzającą we władzę.
To... No tak.
Tu oprócz, obok przywilejów, które w, w tej sytuacji się pojawią, potrzebne też akcentowanie obowiązków, a obowiązkiem jest rzetelne i obiektywne informowanie.
I na tym pozostajmy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.